Hejka, z tej strony Yoshi. Witamy w kolejnym odcineczku z Beyond Two Souls. Jestem Paveł.
Hejka, z tej strony Paveł. Jest ze mną Yoshi. I kontynuujemy.
Hejka! Kontynuuję historię. Dobrze, że przynajmniej nie zmieniałam kierunku, w którym idziemy. Chyba.
No ale w Spider-Manie był goblinem, no to tutaj też musi być jakimś parszywkiem przecież.
Przez chwilę był dobry, ale później się pogubił.
No w Spider-Manie też był goblinem, ale wcześniej był dobry.
Powiedziałeś to teraz przed chwilą. Czemu powtórzyłeś się drugi raz?
No właśnie, ale chodzi mi o to, że wcześniej jako goblin też był dobry, a później był goblinem.
Był goblinem. Goblinem też był. Ale goblinem był.
No.
Ale był goblinem.
Tak.
O, zaczynają się niefajne rzeczy. Mhm. Aiden? A może tak Aiden? <laughs> A, nie w tą stronę. Ja nigdy nie wiem.
Jego w ogóle nic nie atakuje, nie? Patrz. On sobie tam stoi po prostu.
Te, zostaw!
On sobie stoi i tylko się obraca.
Zostaw moją nogę! Kopnij go. Kopnij go w zęby.
Ryana?
No ale jego nic nie atakuje, to skąd ma to obrażenie?
Jebane monstra! Gdyby nie pasy, byłoby po nas.
<laughs> Typowe.
On jej to odda, on zginie.
Moje pole inhibicyjne nie działa.
A co? Na pewno? Sprawdź panel.
O nie, nie mówię ci, że nie działa!
On jej odda swój i on zginie.
Kurwa, myśl... Wymyśl coś, no. O. Kurwa. Masz.
Nie, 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 nie to robisz.
A tobie prędzej uda się zniszczyć czarne słońce. Bierz pas i zrób to.
Nie, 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 te istoty cię rozszarpią!
Bierz go i zniszcz ten jebany kondensator.
Szybka wymiana spodni.
Mogli wziąć pas od tamtego.
No ale oni już kawałek przebiegli, wiesz,
Prawda?
Uciekaj, zanim się rozmyślę.
chyba. I się zgubili teraz.
Ale mogli. Zaraz niech on wróci po tamten pas. No się by w ogóle przemyślał to. I teraz nic nie atakuje, nie?
No bo tam na niego teraz skoczyło wszystko.
Tak. I co my tam mamy wejść do środka, czy co?
Widzisz, idziesz, idziesz i cały czas się nie zbliżasz do tego. Cały czas tak samo jest.
Puść mnie! Powiedziałam, puść mnie!
Wstrzykniemy ci neurotoksynę, która wprowadzi cię w permanentną śpiączkę. Podzielisz los swojej matki.
Padaj!
Jest za późno, Jodie. Za późno.
Ha!
Do przodu.
Mam nadzieję, że ostatnie kliknięcie będzie moje. Jako że większość czasu i tak nic nie robiłem tutaj praktycznie. Grzałem, tylko pada.
No i dobrze. O nie. Puść mnie! Puść! Dobrze, że nie muszę trzymać, żeby...
Ej, co jej się dzieje?
No bo tu chwytają ją jakieś dziwne rzeczy. To teraz jest w tym wspomnieniu, gdzie tego ojca...
No, inny ubiór w ogóle.
Tak, bo jest w tym wspomnieniu, gdzie tego ojca zabiła. Od tego małego chłopca. No tu się rzeczy dzieją dziwne, niewytłumaczalne. Proszę się... Czekaj, lewy shift, aha. O, a teraz jest... O, dwa. Trójeczka. Wszystkie wspomnienia i to, że... Pamiętasz, że zabiłeś tych wszystkich ludziów.
Nie pamiętam. Tyle ich było. W tylu grach.
Chciałabym, żeby ta spódniczka tak nie latała.
Mam już dosyć tych twoich usprawiedliwień!
Dobrze, przynajmniej majtę ma.
Tym razem ci się nie upiecze!
O ty! Puszczać mnie. Co jest?
Oddajcie mi moje dziecko!
Uspokój się, Nora!
Chcę ją zobaczyć! Moją córeczkę i mojego synka.
O mój Boże, co tu się dzieje?
Bliźniak. Udusił się pępowiną. Zrobiliśmy wszystko, żeby go uratować.
Mój syn! Chcę zobaczyć syna!
Aiden,
Brat bliźniak?
mój brat, mój bliźniak,
Jakie normalnie pulpeciki.
był martwy.
No jaka ładna łąka.
<laughs> Ładne drzewo. I słoneczko.
Chyba tam musisz iść, nie wiem, czy coś.
Chyba niezbyt.
Aiden,
A, już dorósł. Okej.
I na golasa stoi przed nią, no weźcie.
nie mogliśmy się rozstać. Nasze dusze były złączone. Kochałam cię i nienawidziłam przez lata. Ale byłeś częścią mnie.
Czyli to teraz już nie ma Aidena? Czy...
Nie wiem.
Okej.
Chyba przyszedł na tamtą stronę faktycznie.
Chyba tak. Czyli tak, życie albo śmierć.
Mhm. No to idź w lewo. Tam jaśnie jest.
Zaświaty.
Aha!
A, dobra, okej, nieważne.
Zaświaty.
Tamten świat.
Okej.
Będę wiatrem, gwiazdami i wszechświatem. Będę blisko Aidena i tych, których kocham.
Teraz decydujemy o tym, czy umieramy, czy zostajemy?
Mhm.
Życie, doznania, zakochanie, starzenie się.
Kocham cię, Jodie. Kocham cię.
Jeszcze tyle wrażeń przede mną.
Chyba wolałabym życie.
Znaczy chyba trzeba tam naprawić w ogóle to.
Tak. Ale możemy wybrać, czy chcemy już życia.
Mhm.
Jeszcze tyle rzeczy przed nią.
No, tam zresztą byli tylko ci. Mm.
No ci znowu, ho.
No.
Babcia i ten ojciec.
Wódz czerwone pióro i tak dalej.
No jak on się to nazywa, nie pamiętam. Upsi.
A on nie mówił, że to wybuchnie, to wszyscy od razu wszyscy zginą? <laughs> Więc to, że wybrałeś życie, to i tak chyba nie ma znaczenia.
A, no tak, faktycznie.
<laughs> Przecież.
Nieważne. Ale jeszcze tyle rzeczy przed nami. Okej.
No i chyba tyle, jeżeli chodzi o ten... O życie. Chociaż nie, dobra. Jednak przeżyli.
Żyjemy. Żyjemy.
O.
Widzicie, oni przeżyli, ale wszystko wokół się zawaliło.
Dosłownie wszystko. I miała czas, żeby zdjąć pasek.
Beton, wszystko.
Ale no już chyba nie ma.
Uległo zniszczeniu.
No co ty, całość, tylko ten...
Ale mięciutkie, kruchutkie ludziki nie.
Udało się. Żyjemy.
Nie, w zasadzie to było takie duże.
Aiden?
Bo trzeba było tam dobiec, więc zniszczyła się tak naprawdę tylko konsola.
Mhm.
Tylko konsola wybuchła.
I jej pasek.
Jej pasek, tak.
Aiden?
Nie no, Aiden przeszedł już.
No tak, ale...
On już wie. Która ta podłoga taka pikselowata.
Przejmujesz się.
Okej.
Okej.
Czyli czarne słońce. Ale to jest koniec, czy jak? Więc ja może jeszcze zobaczę dalej, co będzie.
Jeszcze chyba coś dalej jest. O.
Tak?
Tak.
Okej, bo wydaje mi się, że to jest końcówka.
4% nie wyłączyło? 4% poszło za światy.
Aha. Tu trzeba kliknąć niestety.
Niestety. Epilog, czy już końcówka?
Bo tak długo nic nie robiłem, że mi się wyłączył po prostu pad.
Końcówka! Końcówka, już jesteśmy totalnie... Teraz będziemy chyba, nie wiem, decydować o tym, co jeszcze będziemy robić w życiu.
Nie wiem, zobaczymy. Pewnie napisy końcowe będą czy coś. Chyba że to zostawimy na ostatni odcinek, który będzie trwał 5 minut wtedy. Bieszczady.
Sama tutaj jest?
Wraz ze zniszczeniem czarnego słońca zaczęły się problemy z pamięcią.
Nie.
Spędziłam zbyt dużo czasu po drugiej stronie. To powoli zżera mój umysł. Kawałek po kawałku. Wspomnienia zaczynają się mieszać. Powoli zamazują się. Jak sen zaraz po przebudzeniu. Tracę poczucie czasu. Nie czuję, co wydarzyło się najpierw, a co potem. Teraz w mojej głowie wszystko dzieje się jednocześnie. Jakbym oglądała ten sam film w kółko i w kółko i w kółko ten sam. Ciąg obrazów pozbawiony sensu.
Zawsze można to po prostu spisać, co się wydarzyło na przykład.
Od paru tygodni cały czas piszę. Próbuję przelać swoje życie na papier. Jeśli je zapomnę, kartki będą pamiętać.
3 miesiące od zdarzenia wciąż prowadzone jest śledztwo mające na celu wyjaśnić tajemniczą śmierć 283 osób w wojskowej bazie Pentagonu. Przedstawiciele rządu potwierdzają, że władze i śledczy dokładają wszelkich starań, by wyjaśnić przyczyny tej straszliwej tragedii.
CIA na razie zostawiło mnie w spokoju. Pewnie są bardziej zajęci konstruowaniem kolejnego kondensatora.
Pewnie tak.
Nie mają zamiaru zarzucić eksperymentów. Odkąd się dowiedzieli, co jest po drugiej stronie.
Szczerze mówiąc, mam to gdzieś. Muszę teraz poukładać swoje życie. Życie bez Aidena. Od kiedy tylko pamiętam, marzyłam o życiu bez niego. Wolna od jego niekończącej się obecności. Pragnienie się spełniło, a ja stoczyłam się w otchłań rozpaczy. Czuję, jakby część mnie została wyrwana.
Ale ma królisia dalej.
Mhm.
Cały dzień płaczę.
Może go mole nie zjadł jeszcze, nie? Przez tyle lat.
Tak dba o niego.
Wiem, że to głupie. Kurde. Tak bardzo za nim tęsknię.
Kol.
O, przeżył jednak.
Przeżył.
No deski mu wysłała pewnie.
Ekspresem jeszcze mu wysłała. Polecony.
Mówiłem? Mówiłem? No.
O. <laughs> Ja będzie zaraz czyhać gdzieś za jakimś krzaczkiem albo drzewem. Przeczytał? Zobaczył?
Mijały miesiące. Pełne całkowitej bezczynności. I obudziłam się. Nadszedł czas. Czas, by zacząć działać. Zacząć nowe życie.
Wiesz co? Jakby nie patrzeć, to Ryan dosyć mocno nam pomógł.
Nie, nawet nie pod uwagę. Jay albo Zoe.
Dlaczego?
Albo czwórka.
Dlaczego mam Ryana nie brać teraz pod uwagę?
No, jest upośledzony, nie ma oka teraz. Weź go zostaw. Weź <laughs> tego. Jaya albo Zoe.
To było oczywiste.
Co? Jak oczywiste?
W głębi duszy zawsze to wiedziałam.
Nieprawda. Nie wiedziałaś tego.
Przez bardzo długi czas go nienawidziłam.
Potrzebowałam tylko chwili spokoju, aby zrozumieć, co czuję.
Takim dupkiem.
Jest teraz niepełno ten...
Niepełnosprytny?
Niepełny.
Niepełny.
No.
Długo uświadamiałam sobie, jak bardzo kocham Ryana.
Gorzej, jeśli już kogoś ma.
Tak długo byłam sama i smutna, że zapomniałam, jak to jest kogoś kochać.
Oby.
Coś mu upadło.
<laughs> No i trzeba będzie drugi raz do Lidla jechać. <laughs>
Ten pewnie będzie zaraz. Żona wyjdzie, bo tam dwie pary kaloszy. Będzie kochanie i będzie kobitka w ciąży. Wróciłeś?
<laughs> Jak dziwnie, ale mechanicznie to...
No tak trochę.
Mogli trochę inną perspektywę dać, bo chyba trochę nie do końca wyszło.
Mogli.
Chyba że mają po prostu dużo botoksu w ustach i dlatego takie sztywne.
Może.
Nie wiem.
Wyjechaliśmy najdalej, jak się dało.
A.
Na nowo uczyłam się kochać. Ufać drugiemu człowiekowi, przestać walczyć i nieustannie uciekać. Po prostu
Typowy pirat.
uczyłam się żyć.
No nie.
Jeszcze tylko bandera, no i cyk.
Nigdy więcej już o tym nie rozmawialiśmy.
Tylko na bank w górę lodową walnie.
Jakby to się nigdy nie wydarzyło.
Ma jedno oko.
Jakby infrawymiar nie istniał. Jakby miał się już nigdy nie pojawić.
Jakby. Bezludna wyspa, cyk. Ale ma malutkie stópki. Ale w ogóle ta jedna jego stopa była taka, a druga była taka.
No perspektywa.
Tak, w szczególności kiedy patrzysz na stopę, która jest w ten sposób, a stopę, która jest w ten sposób. Faktycznie. O, połowę mniejsza.
<laughs> Teraz pójdzie odpłynąć.
Pewnie tak. Piękny zachód.
Czarne słońce.
O, kokos.
<laughs> Dobrze, jej w głowę tego nie rzucił.
Aiden?
Nie, grawitacja pewnie.
Bo to leżało obok.
O.
A ciekawe, czy byśmy jakbyś wybrała na przykład innego, nie Ryan, tylko kogoś innego, tą inną, drugą, trzecią albo czwartą opcję, czy ten jej brat też by był?
Nie wiem.
Żeby wrócił.
Są różne zakończenia, wszystko mogło się zdarzyć.
Widzisz, tak, cień zniknął. Przez chwilę. Tak.
Tak. I gdzie napis jest? Gdzie on to pisał? Przed nią to było napisane, ale tam było mokre.
Woda zmyła.
W nocy mam wizję.
Post-apo?
Przerażające. Wmawiam sobie, że to tylko koszmary, ale sama się okłamuję. Gdy raz otworzy się puszka Pandory, nie da się już jej zamknąć. Nie. To nie koszmary. To wizje przyszłych zdarzeń. Umarłam już 2 razy. Przestałam obawiać się śmierci.
Okej.
Okej. Czy chyba to jest chyba koniec.
Chyba tak. Dziękujemy w takim razie za oglądanie. To była niesamowita seria. Moim zdaniem ta gra jest wciągająca. Fabularnie, mam na myśli. Mimo że Aiden za dużo nie robił, ale...
Powiem to, co zwykle mówię. Może być.
Może... A.
<laughs>
Nawet jakby był przepyszny, na przykład obiad, to powie, może być.
Może być. Może być.
Tak.
Także gra? Może być.
Dla mnie była epicka fabularnie. I
She's magnificent.
czekam na coś, co będzie tak samo w kooperacji dla dwóch osób, właśnie w takim trybie, albo tak samo jak A Way Out.
To jest kooperacja dla dwóch osób?
Tak! Znaczy można grać jako jedna osoba. <laughs> To jest tylko takim dodatkiem.
Totalnie, to jest dla jednej osoby. Sterujesz dwiema osobami, ale to jest dla jednej osoby gra. Nie dla dwóch.
Ale mam nadzieję, że za jakiś czas może wyjdzie gra, która będzie też na dwie osoby i będzie tak samo wciągająca fabularnie jak to, czy A Way Out, który też mi się mega podobał i mega mi się grało w niego. Więc dziękujemy za oglądanie.
No, dzięki.
No i do zobaczenia w jakiejś innej serii. Pa, pa!
No, trzymajcie się, hejos.